Dokładnie, dokładnie. Derby Pomorza, bardzo trudne spotkanie, dużo walki w tym meczu i troszeczkę szczęścia z naszej strony, że udało się wyrównać w ostatnich minutach gry. Puchar Polski rządzi się swoimi prawami, chcemy jak najdalej dojść w tych rozgrywkach. W ostatnim czasie nam sprzyja i szczęście, i gdzieś tam daleko udaje nam się zajść, jeśli chodzi o te rozgrywki, więc mamy nadzieję, że to powtórzymy i czekamy na finał.
No ten podział punktów, no taka dyscyplina, no jakby końcówka meczu i przez to wszyscy kochają piłkę nożną, że takie bramki mogą padać i za chwilę sędzina, czy pani sędzia skończyła mecz. No jakby my mieliśmy swoje sytuacje w drugiej połowie, gdybyśmy też wykorzystali tę sytuację, to raczej do takiego wyniku byśmy nie doprowadzili. Oczywiście, że po naszej strzelonej bramce Orlen trochę zaczął dominować, w naszych szeregach trochę pojawił się stres i taki pewien niepokój, aczkolwiek no w sumie kilkadziesiąt minut, prawie przetrwaliśmy, ponad 20 minut przetrwaliśmy i no szkoda tej sytuacji ostatniej po prostu. No myślę, że nie. Myślę, że nie jest to jakoś demotywujące. My uważam, że ciężki terminarz to mieliśmy do tej pory, bo graliśmy z Sosnowcem, który walczy o Mistrzostwo Polski, z Pogonią Szczecin, która jest aktualnym mistrzem Polski, ze Śląskiem, który zakończył rundę na trzecim miejscu i w tych meczach poprzednich uważam, że powinniśmy zdobyć co najmniej 4 punkty. Z Pogonią Szczecin powinniśmy wygrać i ze Śląskiem też przy dobrych wiatrach mogliśmy wygrać albo co najmniej zremisować. Ten mecz uważam na przestrzeni tych czterech, że zagraliśmy no najsłabiej, aczkolwiek byliśmy najbliżej zwycięstwa, więc takie kuriozum czasem w piłce jest. Tak jak pan powiedział, gramy z Pogonią Szczecin. Na pewno chcemy się tutaj też zrewanżować za ten mecz, który graliśmy u nich w lidze. I mocno w to wierzę, że będzie niespodzianka z naszej strony wykonana, więc zobaczymy.